Elo mordy, witam wszystkich w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft na naszym kanale. Słuchajcie ludziska, dzisiaj, jak widzicie, mamy sprawę naprawdę niebanalną. Jest to mega, mega dziwny odcinek, jak widzicie, ja znowu mam takiego samego skina jak mój skin w Minecrafcie, tylko że w prawdziwym życiu, prawda? Dlatego, że no ludzie, Minecraft to jest prawdziwe życie, ale ogólnie, jak widzicie, cały świat jest zrobiony z Lucky Blocków. Ogólnie już nagrywałem jeden taki odcinek, ale ten odcinek się od niego znacznie różni. Otóż teraz jesteśmy zamknięci w granicy świata. Jesteśmy zamknięci w barierze na naszym, <laughs> słuchajcie, tym oto świecie i to jest bardzo, bardzo dziwne. Będziemy musieli się po prostu z tej bariery jakoś, słuchajcie, wydostać. Będziemy ją powiększać, będziemy robić z nią różne rzeczy, a to wszystko w tym odcinku. Więc wy, jeżeli odcinek wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał. I tak, mordo, mówię właśnie dokładnie do ciebie, że powinieneś zasubować ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, czy to z Lucky Blocków, czy różnych epickich serii. Czyli trzeba zrobić pierwszą rzecz, czyli gamę mode 0. Słuchajcie, o nie, mamy mało życia. I ogólnie zrobimy taką zasadę, że będziemy sobie powiększać sami tą granicę, ile chcemy, ale żeby to zrobić, to musimy, słuchajcie, po prostu zostać rozwaleni <laughs> przez Lucky Blocka, więc zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało otwieranie. Co to jest? Baby Tritsus, wow. Uuu, patrzcie, będę miał wielką głowę. Aaaa! Nie, nie chcę tak naprawdę tego. Ej, ale chwila, to daje nam zbroję, to daje nam to, to daje nam kilof, to daje nam buty. Ja nie mogę, dobra, a ty spadaj stąd, spadaj stąd, mordo. Już cię nie potrzebuję. O, expo, kozacko, przyda nam się. Co się stało? Co się stało? Czy ktoś mi powie, co to się stało? Naprawdę, ludzie, bo ja nie jestem w stanie skminić. Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobrze, że mamy akurat kill off, bo udało nam się to przeżyć dzięki temu, ale... O, diaksy! A tym kill-offem nie możemy diaksów wydobyć niestety. Więc kopiemy się z powrotem pod siebie, słuchajcie. O! Ej, lol! Jakie to jest kozackie! Jak to kozacko wygląda, to miejsce, okej. Czyli teraz... Ja nie mogę, patrzcie, tutaj jest ten Lucky Block. Czyli teraz w takim razie możemy wpisać komendę. I słuchajcie, teraz nasza bariera ma dwa bloki szerokości. Powiększyła się dosłownie o jeden bloczek. Ała! Okej. A patrzcie, ile teraz możemy w ogóle tutaj otwierać bloków. W opór dużo. Co jest mega akurat fajne. O, dobra. Ej, please, please, żeby nas to nie rozwaliło. Nie, TNT! TNT! Nie! O kurde, co to ma być w ogóle? Ale patrzcie, teraz w takim razie możemy mieć 3 i mamy powiększony świat i mamy fajny opening Lucky Blocków dzięki temu. Ej, ja muszę zrobić jakieś lepsze zejście w ogóle. Czemu ja wszystko tracę tak by the way? Chwila, za chwilę będziemy mogli ogólnie tutaj wieść sobie troszkę ludziska, troszkę takie można powiedzieć, bardziej bezpieczne życie, dlatego że im więcej ogólnie bariera będzie miała klocków, odległości, tym bardziej będziemy mogli uciec przynajmniej. Patrz, pyk. Ej, to się odbije. Pyk. A nie, myślałem, że to się podbija, lol. Ale fajnie by było, nie? Dobra, ale czekajcie. Jak już mówiłem właśnie, im więcej bariera będzie miała bloków, tym więcej opcji na ucieczkę po prostu przed tymi lucky blockej. Okej, dobra, spokojnie, spokojnie, pyk. I bierzemy sobie od kolejne, dobra, czekajcie, teraz robimy tak, żeby nie paść. Nie paść od TNT. O! O! Udało mi się obronić tym, czajcie? Jakie to jest mocne, jakie dropery są mocne, ludzie! Ej, lol, ten odcinek mi się mega podoba, ludziska. Ogólnie przypominam, że ja nagrywam Lucky Bloki od 3 lat ponad, więc wszystkie odcinki typu Lucky Skyblock ja nagrałem pierwszy, <laughs> dlatego możecie sobie naprawdę dużo innych Lucky Blocków obczaić, jeżeli wpiszecie... Nie, tylko nie to. On może tu wejść z powrotem? Nie, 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 ale nie wchodź, no nie, no nie wchodź. Ej, chwila, ale możemy powiększyć przynajmniej, możemy powiększyć, dobra, tutaj się schowajmy. Okej, tego rozwalmy. World Border 4, okej, kozacko. O, spadajcie. Ach. O, no dobra. Dobra, no ja w takim razie wam... Okej, patrzcie, jak szybko się powiększa to. Jak szybko się to powiększa, dobra, rozwalimy go jakoś. Rozwalimy go jakoś. Okej, ej, patrzcie, bez kitu, ile już my mamy? Ile to się powiększyło dzięki tylko tym magmom. Ej, dobra, zobaczcie, teraz możemy je rozwalić łapką. Spokojnie, spokojnie, ludzie. Dobra, ej, chwila. Ja bym chciał to w ogóle, ja bym... Okej, dobra, czekajcie, może trafi nam się coś dobrego. Może nam się coś dobrego trafi. Okej. Hero Villager, ale my nie mamy diamentów. Podskoczmy. O, ej, jak się od tego odbić? Ping. Nie. Co? Spadaj! Dobra, chwila, wyjdźmy na górę ogólnie. Wyjdźmy sobie na górę. Tutaj mamy Lucky Bow, ale nie mamy żadnej strzały, ale mamy... Czekajcie, mamy jabłko, złote jabłko, warto dodać. Dobra, i patrzcie, teraz otwieramy w takim razie resztę. Co tu jest? Co tu jest? Au! Co to miało być? Co to miało być? A, no nie! No jak to jest możliwe, że oni są tacy wkurzający? Przepraszam państwa bardzo, ale to jest... Okej, ludzie, ogólnie już padłem tyle razy, że stała się bardzo duża ta bariera. Patrzcie, już jest dosyć duża. Okej, czekajcie. O nie, no nie, no czemu cały czas takie pułapki nam się trafiają? Dobra, ludzie, tutaj jesteśmy całkowicie bezpieczni. Tutaj jesteśmy całkowicie... Co się dzieje? Co się dzieje?
O nie. O nie, jest kompletnie ciemno, ale spokojnie, mam na to sposób. Okej. Okej, jest na to sposób, ale co tu się dzieje? Ja mam blindness i tak nic nie widzę! A to przez te okulary, spokojnie. A nie, mam blindness też w Minecrafcie! Nie! Hero Villager się pali, co tu się dzieje? Te magma cuby tutaj biegają, no! Okej, znowu powiększyliśmy granicę. Pytanie brzmi, co tutaj się w ogóle dzieje? A jeszcze ważniejsze pytanie brzmi, czemu w ogóle się tutaj nie da grać? I chyba znam na to odpowiedź. Ej, dobra, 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 ludzie, pierwszy raz udało się wyjść z tego parszywego miejsca. Spadaj stąd! No nie, apokalipsa, apokalipsa, apokalipsa silverfishów nam się trafiła. To jest najgorsze, to jest najgorsze. Aaaa! No nie, endermity! Chwila, spokojnie, spokojnie ludzie, ja wiem co zrobić, wiem co zrobić. Dawaj kija, bijemy ich kijem, bijemy ich kijem, spokojnie. Czekajcie, czekajcie, okej, zaraz coś wybuchnie, mówię wam. Okej, chwila, jesteśmy bezpieczni chyba. Nie, nie jesteśmy bezpieczni, co to było? Endermity, no nie. O nie, teraz jestem znowu w tych tutaj magma cubach, no. O, dobra, dobra, ludzie, ludzie, jesteśmy bezpieczni. Jesteśmy bezpieczni, serio. O nie! Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Jesteśmy najbezpieczniejsi, jacy byliśmy ogólnie podczas tego odcinka. Dobra, tutaj mamy Lucky Sworda. Kozacko, kozacko. Mamy jakąś wędkę, mamy miecz, mamy kozacki miecz, mamy Hero Sword. Nikt nam nic nie zrobi, tylko nie mamy żadnej zbroi. I to jest kiepskie, ludzie. To jest bardzo kiepskie. Okej, zbroja! O nie. Tylko czy ja chcę pójść na tą misję? To jest bardzo dobre pytanie. Chwila. Mam ogólnie jedną sugestię mam. Jedną sugestię, która być może dla was będzie bardzo inteligentna. Tutaj mamy taki bloczek ładny, taki ładny bloczek i robimy coś takiego. Spawn point. No i ludzie, teraz powinno być serio git. Okej, spokojnie. I możemy kontynuować zabawę z Lucky Blockami. Czy ja mam cokolwiek, co mi może pomóc? Właśnie straciłem wszystkie itemki. Ale możemy powiększyć granicę, bo kolejne parę razy ogólnie padliśmy, więc może ona być teraz większa. Okej, mamy coraz większe pole do popisu. Tutaj nie można schodzić, dlatego że to oznacza tylko jedno, a mianowicie bardzo niefajne zostanie zniszczonym. Żeby to ładnie nazwać, żeby to nazwać tak, wiecie, family friendly ogólnie. No ale dobra, czekajcie, tutaj, o, mamy kolejny Hero Sword i on jest bardzo dobry. Lama została rozwalona przez nas, dobra, dobra. Patrzcie, tutaj jest gigant w ogóle, chwila. Jaki on jest wielki, typie! Kto cię wychował? O nie! Patrz!
Ten gigant to przeżył, a ja czemu się palę? Czemu ja się palę, ludzie? Niech mi ktoś wyjaśni, czemu ja się paliłem przed chwilą, dlatego że ja nie jestem w stanie niestety tego pojąć. Tak w ogóle to 16. Jeszcze o jeden blok zostaje zwiększona. Ty zostajesz rozwalony, dlatego że mnie po prostu denerwujesz. Ogólnie tamten wielki magma cube został wysadzony i teraz są mniejsze, ale to też nie jest pocieszające, dlatego że te mniejsze też są w stanie wyrządzić dosyć wiele szkód. Ja naprawdę, ludzie, bardzo bym chciał trafić jakieś dobre itemki, jakąś zbrojkę, jakieś... O, ej, zobaczmy, eksperyment. Evil Potion, czyli bardzo, bardzo niefajna potka. Słuchajcie, kontra gigant. Uwaga! O, co? No mnie tu trafiło nawet? No jak to jest? O nie! No i znowu, słuchajcie, znowu... Okej, przynajmniej nam się powiększyła bariera. No dobra, to teraz czekajcie. Tutaj mamy Lucky Sworda. Musimy... Ludzie, musimy trochę w bezpieczniejszy sposób rozwalać te Lucky Bloki ogólnie. Musimy w bezpieczniejszy sposób je rozwalać, dlatego że teraz to jest trochę patologiczne, co my tu robimy. O, o nie, o nie, spokojnie. O! Okej. Udajmy, ludzie, że mnie to nie zdziwiło, ani że ogólnie, że to było na porządku dziennym, że cały świat wam wybucha, okej? Wszystko jest normalne w tym, ludzie, wszystko jest normalne. Aaaa! A wy tutaj nie podchodźcie! Wy tutaj nie podchodźcie, dlatego że naprawdę od początku odcinka te magma cuby po prostu są denerwujące. <gasps> Uuu, to i Lucky Bow. Czy my mamy strzałę? Bo Lucky Bow... Nie, Lucky Bow nie ma Infinity. Ale ma lag za to. Chwila. Bardzo... O, kolejny. Kolejny. W ile się spali zombiak? W ile się spali zombiak, ludzie? W tym sensie gigant. To jest bardzo dobre pytanie. Kto z was wie? Za chwilę w sumie zobaczymy, w ile się spali. Okej, dobra. Tutaj jest kolejny magma cube. Dobra, te mniejsze już... Te mniejsze nie są straszne. O nie! Ała! No nie, no zostaw mnie. Czekajcie, tutaj... A, już się spalił w ogóle. A nie, żyje. LOL! One są tak wytrzymałe, ja nie wiem, ile one mają życia, ale mam wrażenie, że jakoś bardzo dużo. Okej, tutaj perełki. Perełki nam się mogą przydać akurat. Czasem się przydają. Chwila, musimy zrobić tak w ogóle, żeby trzymać też jakieś bloczki. Dobra, tutaj jakieś bloczki, jakby nam się trafiła pułapka. Dobra, chleb. Chleb także jest dosyć przydatny. Dobra, wymieńmy to za to. Butów chyba nie mamy teraz na sobie żadnych, tak? Miałem rację. Okej, czapka, nie wiem, czy jest lepsza chainowa, czy skórzana, możecie mi napisać w komentarzu, ale na pewno teraz mamy lepszą. Na pewno teraz mamy lepszą, czekaj, halo! O nie, ile jest tych itemów? Dobra, klata jest ta lepsza, czapka jest też ta lepsza. Ej, ludzie, już trochę zaczynamy być w końcu. O nie, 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 to jest milion guardianów. To jest milion...
Dobra, ludzie, odzyskałem... Aaaa. 19, dobra, kolejne powiększenie. Ej, bez kitu, ale to wyznacza, ile ja razy padłem, chociaż trochę na oko to też wpisywałem. To jest inna sprawa, ale ogólnie no, myślę, że tyle, ile jest, czyli 19 to na pewno, więc widzicie, co ja tutaj przeżywam, wy to szybko oglądacie sobie normalnie, komfortowo siedząc w fotelach, a ja tutaj wgnieciony jestem w moje krzesło, ludzie, jestem wgnieciony, ja muszę założyć okulary, bo mnie mój blask własny oślepia, ludzie. Sorki, tak mam czasami, wiecie, zostawcie suba, nie? Okej, dobra, uciekamy. Ja nie chcę powiększać tego, ja... Co się... Uuuu! Co to jest? Co to ma być? Nie ogarniam, kompletnie. O, moje ulubione itemy. Każdy z was wie, co one dają. Bardzo dobrze, chwila, będziemy niezniszczalni teraz. Załóżmy sobie czapkę ogólnie. Dobra, i teraz niezniszczalność, yeah! Patrzcie, jakie mamy efekty. Kozacko, kozacko. Ej, co jest? Czy tutaj są znowu te... Ej, ty! O! O, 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 o. Dobra, spokojnie, spokojnie, nic nam nie jest. O, ty! Ugh! Ja już mam, ludzie, taką nienawiść po prostu do tych... O, ty! Ja tutaj robię zemsty na wszystkich, którzy, kurczę, mi powiększyli tą barierę. To znaczy, z jednej strony chcę, żeby ona była powiększona, ale z drugiej strony, no niestety za każdym razem jest przykra konsekwencja tego, a raczej to jest przykrą konsekwencją. Powiększenie. Dobra, znowu mamy nasze fajne itemki. Czy mi się zdaje, czy mamy dużo laków ujemnych? Lak ujemny, dobra, patrzcie, patrzcie na to, chwila, czy tutaj nadal są moby? Tutaj jest jakiś bob. Dobra, czekajcie, najpierw tego się pozbądźmy, bo on zaraz... Dobra, spadajcie stąd i patrzcie na to. Tutaj jest Bob, czyli najbardziej... W sensie ogólnie mob z najmocniejszą zbroją... Gdzie on jest? Gdzie on jest? Halo? <gasps> O nie, dobra. Dobra, okej, tutaj są tylko te. Tutaj są tylko te. O, karabin maszynowy mode! Dobra, spokojnie. Spokojnie, teraz musimy... Tutaj jest najbardziej zabezpieczony mob w całym Minecrafcie. A my mamy najbardziej niszczycielską miksturkę w całym Minecrafcie, więc teraz zobaczcie, co się stanie. Aaaa! O nie! A mnie co rozwaliło? O nie! Zostawcie mnie! Zostawcie mnie! O, TNT! O nie! O! Dobra, spokojnie. Ej, on żyje? Co to było? Co to było? Co to było? Co to było? Co to... Rozwaliłem go! Woo! Kozacko, ludzie! Kozacko, że się udało. Dobra, dobra, dobra. Zrzucamy jeszcze więcej Lucky Potion. Jeszcze więcej Lucky Potion. Okej, kozacko, kozacko, dobra. Okej, wow, wow, Wiedźmor. Nara!
O, ktoś tutaj chyba wpadnie do lawy zaraz, wiedźmor, co? Ej, ile mamy efektów w ogóle kozackich. Jak ja lubię te potionki, naprawdę. Jesteśmy w końcu niezniszczalni, w końcu nie musimy tak często powiększać tej granicy, słuchajcie. O, wiedźma, elo, elo, elo. O, wow! Wow, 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 dobra, dobra, dobra. Jest git, jest git. Ej, tu jest jakiś lucky block, chwila. Nie chcę otworzyć. Ja wiem, że mam milion lucky blocków, ale ja chcę tego. Chwila, wypijmy to. Tak, ja będę wszystko pił. Każda, słuchajcie, flaszka, którą dostanę, będzie przeze mnie wypita. Dobra, dobra, dobra. Specjalne miejsce i pyk. <gasps> No nie, mamy lepsze. Dobra, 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 spokojnie. Spokojnie, ludzie. O, to będzie wybuch, to będzie wybuch, ja jestem tego pewien. Mówiłem? B! Woo! Jak ja to lubię, ludzie, jak ja to lubię. Ej, ale patrzcie, jak nam dobrze teraz idzie, bez kitu. Jakie narzędzia mamy, lol. Nawalasz? Weź ty mnie zostaw, wiedźma, naprawdę. Nie bądź wiedźma, no, nie bądź wiedźma. Zaraz zobaczysz, jak to jest, patrz. Tak to jest, masz. I co, fajnie? Fajnie? Fajnie się pije w pracy? No i co? No i co? Zobaczymy, kto pierwszy padnie. Zobaczymy, kto pierwszy padnie, no. No, masz coś do mnie? Ej, halo. O nie, ona ma respiący potki ją. No nie. Przecież to jest niesprawiedliwe, ludzie, chwila. Dobra, wiedźma, wiedźma, słuchaj. Z okazji tego, że jesteś głupia, daję ci ciasto, które sam zjem, a ciebie w zamian wrzucę do lawy. No i co? Łyso ci? Zobaczymy, kto dłużej może stać w lawie, ty czy ja. Zobaczymy, no. No kto może dłużej stać w lawie? E? No zobaczymy, naprawdę. Zobaczymy. Kto dłużej sobie postoi w lawie? Ja czy wiedźma? Obstawiajcie w komentarzach, naprawdę, jestem bardzo ciekawy, kto dłużej z nas wytrzyma. Tylko pytanie brzmi, czemu ona tak długo jest w stanie wytrzymać w ogóle, bo ja tego nie ogarniam. Co to jest? O, kolejne pićku, pycha, dobra, dobra, wywalmy to. Mamy jeszcze coś, dobra, okej, to, okej, kozacko. No dobra, zobaczymy, zobaczymy, kto dłużej wytrzyma, wiedźma. Ten konkurs cały czas trwa, przypominam ci. Chwila, czy mamy coś jeszcze? Nie, dobra, dobra, musimy stąd wyjść jednak, bo to już się robi nudne powoli. Masz patyki, wiedźma, masz, to dla ciebie, dobra. Ej, tutaj mamy w końcu mamy strzały. Dobra, patrzcie. Możemy sobie postrzelać do celu. Bang! Łyso ci? O, no w końcu się jej pozbyliśmy, ja nie mogę. Okej, ludzie, teraz załączamy tryb ekstremalny, słuchajcie. To będzie tak, rozwalę jak najszybciej tyle, ile jestem tylko w stanie rozwalić ogólnie tych lucky bloków. Ej, czemu w ogóle... Dobra. Potion. Ile to jeszcze? Jedna sekunda. Zero? A nie. Ile to jeszcze jest? No nie da się nawet zobaczyć tego. Halo. A, 15 sekund, dobra. W takim razie, ludzie, teraz, o dobra, zjedzmy sobie ogólnie. Teraz załączymy tryb ekstremalny, że...
O nie! O nie! O nie! Ja chciałem załączyć tryb... Co? Chwila, czy tutaj są moje itemki? Czy one wszystkie wpadły do lawy? Gdzie one są? Gdzie jest? Nie! Moje itemki! No nie no! Serio? <laughs> Serio ludzie? Czekaj, tam nie było moich itemków trochę. Chciałem załączyć... Co to? Co to? Co to? Co to? Co to? Co to? Okej, ogólnie mamy też powiększoną barierę, przypominam ludzie. Okej, ludzie, znowu to mamy. Znowu to mamy, ludzie, patrzcie. Heroes Potion pijemy. Mamy znowu milion efektów, jesteśmy bardzo mocni. Teraz musimy zdobyć tylko po raz kolejny tamten... Wow, jak my kopiemy szybko, co? Co to jest? Co to jest za moc? Ej, chwila, co tutaj jest świecącego? A nie, to jest jakaś słaba zbrojka. Przydałaby nam się i tak ogólnie zbrojka. Chwila, co to jest? Potion, nie. Okej, chwila, bierzemy wszystkie te... Splash Potion, luck. Zwiększa nam luck. Co? Potion of Healing, dobra, to też zwiększamy. To też zwiększamy. Okej, teraz jesteśmy super gibcy, super mocni, super, super jesteśmy fajni ogólnie, no czyli staliśmy się sobą z prawdziwego życia w Minecrafcie. Dobra, Regeneration bierzemy, to sobie zjadamy, okej, kozacko. Dobra, tutaj jest jakiś Lucky Bow, więc go także możemy sobie ogólnie zebrać. Dobra, halo, Lucky Bow. O nie! Nie damy się tym razem, nie tym razem, o nie, te też wybuchną, a! O, dobra, udało nam się, udało nam się. Spokojnie ludzie, naprawdę, my jesteśmy bardzo mocni. Nas nic już nie zatrzyma, nas już nic nie zatrzyma. Okej, dobra. <gasps> Potionki, dobra, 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 dawać, dawać, dawać mi te potki. To są minus. Dobra, to są na plusie. Okej. Kozacko ludzie. Ej, teraz jesteśmy kompletnie niezniszczalni ludzie. Teraz nic nas już nie zniszczy. I chcę zrobić w końcu ten tryb ekstremalny, ale to nie jest takie proste. Dobra, czekajcie. O, tutaj mamy czapkę, kozacko. O, creepery. O nie! Co jest? Co to ma tyle damage'a? Uciekamy przed tym. Uciekamy przed tym, ludzie. Do lawy. Do lawy, tu jest bezpiecznie. W lawie jest bezpiecznie, ludzie, spokojnie. O nie! O, nie, pieski! Co się dzieje w ogóle? Co się teraz zaczęło dziać? O ludzie, patrzcie, co się stało teraz! Co się teraz stało? Co się teraz stało? No nie gadajcie, no. Co to ma być? TNT, to, no patrzcie, ludzie, tutaj już się serio nie da grać. Dobra. Który to już jest? 30. Jak widzicie, 30 razy, słuchajcie, już zostaliśmy zniszczeni przez Lucky Bloki w jednym odcinku.
Myślę, że to starczy. Myślę, ludzie, że to starczy, szczerze mówiąc. I możemy kończyć ten odcinek. Chciałem zrobić jeszcze ten super szybki moc, słuchajcie. Żeby rozwalać enchantowanym kilofem, ale nie ma żadnego enchantowanego kilofa nagle, nawet. Tak samo nie mamy nic, żeby się bronić teraz. No patrzcie, no nie no. Co to ma być? O, tutaj jeszcze jest ta. No dobra, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. On był taką naprawdę ciekawostką według mnie, bo nikt czegoś takiego jeszcze nie nagrywał. W ogóle na świecie nikt czegoś takiego jeszcze nie nagrał. Więc słuchajcie, mam nadzieję, że to wam się podobało. Subskrybujcie mój kanał i widzimy się już jutro. To było na tyle. Na razie.